<laughs> I kosztują. Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Zwoleniu przy ulicy Targowej 50. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Tu mamy karierkę, ale nie ma właściciela, a tutaj podejrzewam, te siwe to są barlesy. Nie wiem ile parka. Tu karierki są tak samo. Podejrzewam, że takie karierki od stówki. Od stówki wzwyż. Tu też są karierki. Tu mamy różne gołąbki, nie znam. Nie ma właściciela. To bocianki są warszawskie. Ile parka takich bocianków? Dobrze. Takie nyweczki parka ile?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Wywrotek.
Cztery dyszki.
A Budapeszty tu po ile? Po dyszku. Te wyszwance koroniate kosmate ile parka?
Stówę para, 8 dych.
100 zł para, 80 zł. Ceny są do negocjacji. A żółty też jest łapciaty.
Tak. Tylko mniej, bo to zależy od sztuki, nie?
I te... No ja wiem. A żółty ile kosztuje?
5 dych, sam.
50 zł samczyk.
Ta, samczyk, no.
50 zł samczyk. Ten żółty, samczyk żółty 50 zł, łapciaty kosmaty. A te potrzeby po ile?
To w zależności od sztuki. Od 30 do 50.
Od 30 do 50 mamy tu potrzebę z kartami, tak?
Tak, z kartami.
Apel do hodowców, czytamy komentarze pod filmem. A te pocztowe też po ile?
To tak 15 zł, 40 zł, tygrysy.
15-40 zł kolega ma z kartami, kolega czyta komentarze pod filmem. Kolega jest też elastyczny w cenach, proszę to z kolegą negocjować. I koledzy, czytajcie komentarze pod filmem. Tu mamy kariery, ale nie ma właściciela tych karierów. Też nie ma tutaj garbacze pomorskie, te czerwone chyba, ale też nie ma. <laughs> Te czerwone tutaj ile kosztują? Co to są za tych łapciatych czerwonych?
Co? Dwie dymy to są.
Widzimy, tak?
Tak.
Kosztują?
Co?
Kosztują?
Ile po dwie dychy?
Po dwie dyszki.
Tak.
A te boki, to są boki, dobrze mówię?
Tak, to tarczowe śląskie, nie?
Śląskie tarczowe inaczej. I kosztują?
80 zł para.
80 zł parka. Tu mamy gile.
Ile?
To są takie złote tutaj na tym. Ile te gile?
Miedziany.
Ile te gile?
Cztery dychy za parę.
Trzy dyszki za parkę. A pawiki? Przyświecę panu jakby coś.
50 zł za parę.
Właśnie.
50 zł za parkę. Proszę bardzo, jakie ładne pawiki. Przyświecę panu. Już tutaj kolega coś sprzedał. Krakusik chyba poszedł, tak?
Zaświeć, no.
No.
Lekką ręką niech idzie, nie?
Tak. Koledzy są elastyczni, to można kupować, nie?
Tak jest.
<laughs> Są takie, że nie...
50 zł.
Parka zakonników 50 zł, a krymeczki ile taka parka?
4 dychy.
4 dyszki. Te żółte, koroniate czerwone to są felki chyba, nie? I taka parka felków kosztuje? Garbacze? 250 zł parka tych garbacze. To są pomorskie, tak? Czy czeskie? Czeskie, ja się zawsze mylę. Nie ma, a już nie ma co. A tutaj? Turkoty, tak? I parka turkotów? 100 zł. Krakusik?
Nie, to nie jest tak.
Nie jest. A, to jest mnich. Tak? O, teraz się poprawiłem, <laughs> poprawiłem się mnich. Zobaczyłem, bo też gołąb za gołębia wejdzie i nie widać. Taki mnich to jest samczyk? Kosztuje? Tu mamy te lachory chyba są, tak? I kosztują 100 zł. Tu są loczki. Takie loczki to ile? 150 zł. A widymek co to jest? Kosztuje? 60. Tu mamy też lachorę tutaj, parka tutaj. I kosztują te lachore? I te turkoty, tak? Ile parka? Stówkę. Parka rysi to ile kosztuje? 80 zł.
Cześć, panie Andrzejku.
Witam kolego, cześć. Te garłocze to ile?
160.
160. Tu pawiki czarne, parzyste pawiki, jak ktoś potrzebował. 70, tak?
Tak.
Te karierki. 200, to jest parzysta parka, tak? 250. I tu? Tu nie ma hodowcy. Może. Nagram, niech się pan nie boi.
A ktoś mnie prosił, żeby mu zwrócić uwagę, dlaczego nie.
No ta no. Te pocztowe to po ile, nie wiesz?
Nie wiem, nie wiem, nie.
Nie ma właściciela tych pocztowych, trudno powiedzieć. Tu filmuję gołębie pana Zygmunta, witam kolego, cześć, cześć. Mam zagraniczniaki, panie Zygmuncie?
No, dwie Rumunki jest, jest Szwed i jest Niemka.
I po ile te zagraniczniaki?
Niemka 3 dychy, Rumunki po 4 dychy i Szwed 6 dych.
Panie Zygmuncie, proszę podać namiar.
721 468 901.
Do gołąbki pana Zygmunta. Dzisiaj to jest taka parka rysi to ile? 90 zł, a te winerki?
80.
80. Tu mamy pocztowe i pocztowe tak od do ile kosztują?
Od 30 do 50.
Od 30 do 50 z kartami, tak?
Akurat nie wziąłem.
Ale są z kartami, są z kartami, jakby lotowane, jakby ktoś potrzebował, zapraszamy do kolegów, kolegi czytają komentarze, są wszystkie pocztowe od 30 zł zwyż z kartami lotowane.
Tak. Lotowane na listach.
Chodź, to nie ma hodowcy, a tych gołębi nie wiem co ile kosztuje. Chyba tak? Co to są tutaj?
Tak.
To mamy zamojskie, tam koledzy potrzebowali. Ile taka parka zamojskich?
Tak.
Ile kosztuje? Trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć.
<laughs> Ale mnie trzeba coś powiedzieć. <laughs> Dobra. <laughs> Dzięki. Takie bocianko parka to ile kosztuje?
8 dyszek.
8 dyszek. Ten widymek tutaj żółty.
To jest młody. 3 dyszki.
Młody. A ta sroczka czarna, bo tak mówią sroczki niektórzy na to.
Dyszka.
Dyszka, sroczka, proszę bardzo, dyszkę kolegi sroczka kosztuje. A te winerki to kosztują już trochę, nie?
Te winerki to są po 100 zł.
Po 100 zł winerki jak krymeczek.
100 zł.
Nagrywam gołąbki pana Daniela, by ktoś poczuł takie krzyżaczki czarne, panie Daniele, ile?
Po 10 zł.
Po 10 zł. Budapeszty.
Po 5.
Po 5 zł Budapeszty mamy dzisiaj. Tu mamy kingi. Tutaj ile taka parka tych kingów?
150.
150. Cały czas gołąbki pana Daniela, bo ktoś poczuł coś z tych gołąbków. Namiar jest w ogóle i w Radomiu, a czajeczka taka?
7 dych.
70 te widymki.
Różnie.
Różnie.
Czerwone po dyszku, żółty 50.
Zapraszamy do pana Daniela tutaj. Tutaj te pasiaczki
Po 10 zł.
po 10 zł. Zapraszamy do pana Daniela też dyszkę tutaj. Ten wyszwanczyk. Wyszwanczyk jest czy żółty.
Tak, samiczka.
Co i kosztuje?
30 zł.
30 zł. A ta pasiaczka wylotka?
Para jest.
Para takich pasiaków.
20 zł.
20 zł. Zapraszamy do pana Daniela, tylko proszę dzwonić w odpowiedniej porze. Dzięki. To mamy Budapeszty, ale nie ma właściciela. Fajne Budapeszty, takie kończate widzę.
No.
Koledzy mówią, że można nagrywać, ale jest ostrożna.
Ja.
Te sroczki tutaj, to po ile tutaj taka parka sroczek?
To samiczka 4 dychy, samczyk 70.
70. A winerki tutaj, fajne winerki.
Po 6 dych.
Po 6 dych, proszę zobaczyć, jak się winerki prezentują. Jakie bielutkie, jakie byszczaczki. Po 70 zł, a te Budapeszty żółte?
Stówkę.
Stówkę, proszę bardzo, one są łapciate, kosmate te Budapeszty.
Tak.
A blaj winerek?
3 dyszki.
3 dyszki. A te koroniate kosmate?
7 dych.
7 dych. Sokół tutaj, sokoli tutaj.
3 dychy.
Co to? Samczyk? Co to jest ta sokół?
Samiczka.
Samiczka. I mamy czepelki tutaj. Proszę bardzo, ładne czepelki, ładna parka, pan ma tu fajne gołąbki. Ilka parka tych czepelków to ile?
3 dychy.
Przepraszam, ile?
3 dychy.
3 dychy, tak?
Tak.
30 zł takie czepelki. Proszę zobaczyć, jak się one prezentują. Zapraszamy tu do kolegi po te czepelki. Tu nie ma właściciela tych gołąbków. Te koroniate tutaj parka takich winerków ile?
Parka 150.
Parka koroniate, natomiast te tutaj następne winerki są droższe chyba takie, nie?
Te to tak, te to są po 130.
Po 130 zł za sztukę. Za sztukę proszę zobaczyć, jak się winerki prezentują kolegi tutaj. Pawik taki.
Pawik 40 zł.
A widymki?
Samica. Widymki po 50 zł.
50 zł. I tutaj mamy te nyweczki fajne. O, fajne połowę zgrabne nyweczki. Gdzie takie nyweczki?
300 zł.
300 zł. Proszę zobaczyć, dlaczego 300 zł. Mają dzióbki króciutkie, gorsecik.
Tak jest.
Takie widać są fajne krymeczki. A ten masiuszek?
150.
150. Sorki, dobrze mnie kolega poprawi. Ja powiedziałem, niby powiedziałem krymeczki, dobrze mi poprawi. To są nywki. Ja dobrze zaczynałem na nywkach, ale szybko mówię, proszę bardzo zobaczyć, jak się prezentują. Parka tych nyweczków 300 zł.
300 zł.
<coughs> To było na tyle dzisiaj w tym odcinku. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczycie, co hodowcy proponują na targach. W Zwoleniu, Jedlińsku i Radomiu. Ja tam będę. Zostaw suba z dzwonkiem, by cię nic nie ominęło. Co te koroniate tutaj, te łapciate, kosmate?
To są para jest i
Perłowe kosztują
60 zł.
60 zł. A tutaj to są żałobniki też ktoś potrzebował, tak?
No.
Dobrze mówię? Masłowe. Dobrze, kolega niech mi poprawia. Żałobniki masłowe i kosztują za parkę
60 zł.
60 zł. Dziękuję za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hejka.